Nie wyjmiesz mężowi? No.
Sama nie wiem.
<laughs> Dobra, na razie. Dawno nie siedziałaś tutaj, co? Czekaj. A gdzie by mama położyła klucze do niej? Ty nie siedzisz na nich? O, siedzisz, dobra. Są, są.
Zawsze ja na czymś muszę siedzieć.
Dobra. Robimy trochę. Trzymaj. Pasy obowiązkowo. I jedziemy do rowerowego zmierzyć córkę.
Jej.
A one gdzie pojechały?
Do sklepu.
Dobrze. Czekaj, nic mi tam nie jedzie. Nie ma kluczy. Dobra. Dobra, tego nie zamykamy, bo oni tu potrzebują otwarte mieć. Dobra, no to tu kończymy.
Co oni zrobili?
O, no to czemu mi nie powiesz?
Bo tak jest szybciej.
Ojej. Dobra, Władek, jak na tej wycieczce?
Dobrze.
Dobrze, zaraz mi musisz wszystko opowiedzieć, gościu.
Gdzie są rybki?
Rybki są w jeziorze. Ciuralla, ciuralla.
O Boże! Idę robić obiad, bo jestem już taka głodna.
To ja chcę jeść.
A jesteś głodna wiedzy o rowerach? Bo mam sporo już teraz. Za dużo nawet.
Za dużo.
Tak. Poszliśmy z Matyśką na parę minut dobrać rozmiar.
No i wróciliście, bo...
Wróciliśmy głupsi i jeszcze się dowiedzieliśmy, że Cross w tym roku dużo mniej rowerów produkuje i w ogóle praktycznie nie ma tych rowerów.
O, świetnie, co teraz?
Słucham? No jest, wybór jest praktycznie no mały. Jeśli chodzi o kolory, to tam za bardzo wybrzydzać nie można.
Ale u nas, a w ogóle nie da się zamówić jakichś jak trzeba?
Nie. Ło, matka. Grubiutko.
No, grubiutko, grubiutko. Podoba ci się? Podoba ci się?
W ogóle mi się nie podoba, no ale jak mus to mus. Znaczy buty mi się podobają, ale...
Ale czad.
Ale nie lubię. No w tych spodniach to w ogóle czad.
Wysoka jest. Wysoka jest.
Tak myślałam, że ci się spodobają.
No, dobre są.
Ale wysoka.
Bardzo dobre.
A przejdź się.
A stań tak z boku. No zajebiste.
Przejdź się.
No.
Nie no, tu, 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 tu.
Nawet są wygodne.
Bomba. No.
Ale są rozmiar większy niż normalnie noszę.
Ty idziesz ładnie w ogóle. Fiu, fiu, fiu.
Bo nie są za małe. Normalnie jakbym wzięła 38, to się męczę, a to jest 39 jest... No tak jest dobrze, widzisz.
Czadowe.
Ale ładnie.
Różowe?
Tak.
No.
Ale chyba będą mi pasować, no nie?
Czerwona.
Świetne są.
Nie wiem jeszcze, jaki będziesz miał strój, ale raczej.
No białą sukienkę.
W ogóle taki rower miał być pierwotnie, ale się okazało, że on jednak jest za mały, no i nie będzie takiego roweru.
<laughs> Nie.
No i co teraz z tym rowerem?
Szczerze to nie, żółtego nie ma, bo już sprawdzali, już myśleliśmy, że jest, ale okazało się, że go nie ma.
Jest albo żółty, albo... Ale jest szaro...
Szary z fioletowymi napisami.
I jeszcze jest jeden, który już jest taki granatowo, fioletowo, nie, czarno-fioletowo, czerwony.
Nie, czarno. Czarno-jagodowy.
Nie, też go nie ma.
Jest, ten jest na sklepie. Ale no kolor to nie jest
Gryzie się.
A nie podoba ci się?
dziewczynowy.
Gryzie się z czerwonym.
Też no, taki uniwersalny. Czarny jest zawsze elegancki.
Wiem.
Nie?
No jest ten szary z takim fioleto-różem.
Próbowałam. No dobra, ale to nie da się nic zamówić, tak? No dobra, a jak już się zna rozmiar i ogólnie parametry i...
No to może, tak. No muszę Krzyśkowi, wiesz, zaraz wszystko tam przedyktować, nie?
Przedyktować. <laughs> Tutaj masz.
Ale ten rozmiar to nawet nie tyle, że jeden większy, co tak, no jeszcze większy wzięliśmy, nie?
Mhm.
Niż miał być. Dobrze, że tamten nie poszedł.
Wysoka jesteś.
No.
To twój bilecik, kochanie. Zaraz wszystko powiem.
Władek, jak było w tym muzeum?
Dobrze.
Dobrze? A co tam widziałeś? Stare chałupy były? A co było najfajniejsze? Oglądaliście tam samochody i traktory?
Nie.
Nie?
Tylko widziałem traktor, jak jechał.
Aha. A nie byłeś w takiej hali, gdzie są traktory i ciężarówki? Nie.
Oni chyba wszędzie nie doszli, bo to jest, się wydaje, że za dużo chodzenia, za mało czasu, nie?
No. No fakt. No to co teraz?
No teraz wszyscy będziecie na mnie patrzeć.
Ty będziesz patrzeć.
Ja na wszystkich w górę.
No.
Tak się właśnie tutaj kończy chodzenie przeze mnie w takich butach.
Jesteś bardzo, bardzo wysoka. Ale jestem przy tobie mała.
No. To mnie akurat nigdy tego nie lubiłam. A zawsze tak się czułam wielka w takich butach.
Nie, teraz jest nawet wysoka.
Ale same buty mi się podobają.
Buty są ekstra, no.
Ale chodzenie już nie.
Nie, chodzenie też jest niezłe. Mam już tak wąską sukienkę, że bardzo małe kroki muszę stawiać, <laughs> więc w sumie się wszystko zgadza.
No dobrze.
No.
Jakąś kawę pijemy?
A ja to muszę ziemniaki wstawić i wtedy zrobię kawę.
Dobra.
Tatuś, tam zrobiłem bułeczkę.
Gdzie?
Sam zrobiłeś?
Jak to sam zrobiłeś? A gdzie robiłeś bułeczkę?
No?
W przedszkolu robiłeś?
Nie, w muzeum.
Kanapeczkę? A w muzeum?
W takim budynku.
Piekliście normalnie? Ale czadowo, to zjemy dzisiaj.
Poważnie?
To możemy zjeść ją później, Władziuś? No to ekstra.
A pokaż.
No normalnie Władek bułkę upiekł, no.
Spoko.
No czadowo. Matce pokaż.
Ale ładna, jak super wygląda.
A ja też będę mogła?
Klara, ty to mi
Będziesz mogła?
Dla siebie.
trochę pomóż. To trzeba na górę wszystko.
Połóż, Wadziuś, bułę, połóż, Wadziuś, na tym.
Kupiłam taki.
Matylda.
Co? Z lamą.
No, ale nie puść tego kota. Pomóżcie mi, to trzeba zanieść na górę. Jeszcze to, jeszcze to, Klara.
Jeszcze coś? Jak? Tu to kupię dla mnie.
Ej, kotka nie podepczcie.
Dla mnie też.
No, to tak. Kupiłam twój serek ulubiony, zobacz, ja cię kocham.
O, bardzo dobrze. Bardzo ładnie. Super, super, super. Dobra, zasiądę tam na chwilę, dobra?
Dobrze, dobrze.
I zapraszam panią za chwilę. O, tu jeszcze gruba akcja trwa. Dzieje się bardzo dużo. Zwłaszcza w oczku.